Czy ja zawsze mam taką minę? Nieważne. Dzień dobry, nazywam się Maciek, ale możesz mi mówić Muciek. Zajmuję się nagrywaniem recenzji, unboxingów, vlogów i materiałów z gier, ponieważ uwielbiam grać i transmitować to w internecie. To, co widzisz, to moje studio, gdzie nagrywam głos, montuję, gram, jem, śpię i się relaksuję. Czasami nagrywam też tutaj, a ostatnio nawet tutaj. Nie mam za dużo sprzętu, ale cieszę się z tego, co mam i co mogę dzięki temu osiągnąć, a uważam, że udało mi się zaliczyć mega progres. Dzięki za obejrzenie. Zapomnijcie o mojej minie z pierwszej sceny. Pa!